Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Słowo dzisiejsze to nowymi. Piękne święto nawrócenia świętego Pawła i Ewangelia, która rzeczywiście opisuje życie człowieka, który, tak jak Paweł, postanowił iść za Panem. I kiedy dzisiaj modlę się tym słowem nowymi, to uświadamiam sobie, że nie tylko nowymi językami będziemy mówić, ale Będziemy no, nowymi ludźmi, kiedy idziemy za Panem, będziemy nowe rzeczy czynić, nowymi językami mówić, na nowy sposób myśleć, na nowy sposób postrzegać świat, w nowy sposób zwracać się czy wychodzić do innych, w nowy sposób służyć, w nowy sposób pracować. Wszystko będzie nowe, wszystko będzie odnowione. Już nigdy nie będzie takie samo. Jak patrzymy na życie Świętego Pawła, to wszystko stało się nowe. Nic nie, później, po nawróceniu, po nawróceniu, nie robił nic, co, co robił wcześniej czyli nie robił nic po staremu. Wszystko było nowe i rzeczywiście jeśli autentycznie idziemy za Panem to wszystko jest nowe. Nowe jest myślenie, nowe jest nasza mowa, nowe jest, nowa jest służba. W nowy sposób postrzegamy świat, w nowy sposób patrzymy na drugiego człowieka. Jesteśmy nowi, jesteśmy nowymi ludźmi. Nie tylko nowymi językami mówić będziemy, ale w ogóle jesteśmy nowymi w Chrystusie. I tej nowości sobie i wam kochani życzę. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia i do zobaczenia. Jutro.